Siemanko widzowie, na kolejnym odcinku z casedropa i dzisiaj na stronce mamy nowe skrzynki za 19,40, za 3,40, za 11,90, więc dzisiaj potestujemy sobie te nowe skrzynki właśnie. Mamy tutaj jeszcze promocję na skrzynki świąteczne oraz na skrzynki, które są stałe na stronce, więc tak naprawdę fajna okazja, żeby sobie coś zgarnąć troszeczkę taniej. W tym momencie, jeżeli wejdziecie w mój link w opisie, dostaniecie 15% dodatkowo do doładowania, więc myślę, że naprawdę fajna opcja. Mamy takie metody płatności jak PaySafeCard, przelewy, G2Pay i SMS-em, więc tak naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. I na stronie głównej mamy giveaway 6-godzinny, codzienny, tygodniowy, miesięczny. Na giveaway 6-godzinnym możemy wziąć w nim udział, mając tylko i wyłącznie casedrop.eu w niku oraz możemy otworzyć dzienny bonus za albo monetki, które zdobywamy przy otwieraniu skrzyneczek, albo za darmo po 24 godzinach. Ja nie mogę, ale otworzymy sobie za monetki. No i możemy dostać jakiś balansik bądź skina. No i teraz jeszcze skarpeteczki, więc zobaczymy, co dostaniemy. Jest to balansik 8 groszy, ale zawsze coś. Więc myślę, że nie przedłużamy intro i lecimy do skrzyneczek.
Sprawdź nowy event świąteczny na stronie. Odbieraj codzienny skin z kalendarza adwentowego. Otwieraj skrzynki i zgarnij super drop. Pnij się w rankingu i zgarniaj nagrody. Ulepszaj swoje skiny i pomnóż ich wartość. Kliknij pierwszy link w opisie i odbierz prezent od Mikołaja szybciej w tym roku.
A więc dzisiaj zrobimy sobie taki challenge, po prostu otworzymy sobie po 20 tych skrzyneczek. Zaczynając od najtańszej, polecimy sobie po 4, czyli będzie po 5 otwarć takich. No i zobaczymy po prostu, która skrzyneczka najlepiej będzie się sprawowała na końcu. Będziecie mieli po prostu taki licznik, żeby nie tam cały czas co otwieranie dodawać ten licznik, tylko po prostu na końcu ile wydałem na skrzyneczki, a jaki był z nich drop. No i sobie podsumujemy po prostu na końcu, co zdobyliśmy z tych skrzynek. No i tu mamy Famasa, agenta, 2 razy CZ, to może być na mniej więcej 0, a jednak nawet na plus 21 zł. To sobie sprzedamy, bo i tak potem będę patrzył z tego. Ale sprawdźmy może jeszcze, co możemy tutaj w ogóle trafić. No i mamy tutaj nowego 5-7, który swoją drogą jest bardzo ładny. 2, 3, 4 kałaszki bardzo fajne. Emeczki, naprawdę fajny dropik tu może być, a skrzyneczka jest bardzo tania, więc myślę, że warto sobie spróbować tutaj otworzyć tą skrzyneczkę. Dobra, lecimy z drugim otwarciem. No i zobaczymy, co nam tutaj siądzie. Zobaczymy, jeżeli czerwony skinek jeden siądzie chociaż z tej skrzyneczki, to będzie naprawdę spoczko. No i w tym momencie mamy 9,71, to sprzedajemy, bo nie możemy tego zupgrade'ować. Albo chociaż fioletowy jeden, albo chociaż jeden fioletowy. No i w tym momencie mamy chyba mniej więcej na 0. Wcześniej po prostu, teraz no na minus. Myślałem, że będą troszkę lepsze stany. Dobra, UMP i Maka sobie sprzedamy, czyli 3 razy już otworzyliśmy, teraz będzie czwarty.
I znowu po raz kolejny dość kiepsko, czyli tak jak widzimy, no nie jest tutaj duża szansa na to, żeby zdobyć jakiegoś czerwonego skina. No ale to jest też skrzyneczka za 3,40, więc też nie ma co tutaj oczekiwać za wiele. No ale w tym momencie dostajemy kolonię. To może być coś warte, a nie, jednak nie, to mi się pomyliło z drugą kolonią. Okej, dobra, no moim zdaniem ta skrzyneczka wyszła bardzo słabo. Okej, teraz przechodzimy sobie do skrzyneczki, która jest jakby pośrodku cenowo. Tutaj ona kosztuje już 11,90. No i tu już mamy naprawdę fajne skinki, ponieważ mamy tutaj na przykład AWP Wildfire, naruszenie kwarantanny, Asimov, AWP Boom, więc taka naprawdę fajna skrzyneczka. Są też skinki, które są mało warte, ale jest naprawdę wiele skinków, kurde, no naprawdę fajnie wygląda, bardzo fajnie wygląda ta skrzyneczka, a też nie jest taka droga, więc zobaczymy po prostu, co nam tutaj siądzie z tych skrzyneczek. Lecimy z pierwszą czwóreczką, no i mamy dwa razy Nemesis, Gloczek i Digiel, co daje nam profit, tak czy tak nam daje to profit. Dobra, zostawimy sobie to. Więc myślę, że to może być taka podobna skrzynka do Świętego Mikołaja, gdzie praktycznie zawsze jest profit. A i tu mamy AWP i Asimov P90, to chyba też będzie plus. Dokładnie 53 zł, więc no tak jak mówię, bardzo fajna skrzyneczka. Jeszcze nie dała nam takiego super proficiku, ale naprawdę super, super dropik. No i tu mamy te dwa gloczki niestety, ale tu mamy 53 zł po raz kolejny, czyli tak naprawdę trzeci raz otworzyliśmy i trzeci raz mamy proficik, więc naprawdę przyjemnie. No i teraz może być ten właśnie raz pierwszy, gdzie nie będziemy mieli proficiku. No i niestety tutaj nie mam profitu, ale tak naprawdę 3 na 4 skrzyneczki, 3 na 4 takie otwarcia po prostu się zwróciły. No i w tym momencie to mamy już bardzo duży profit, bo to jest 79 zł, więc jak najbardziej ta skrzyneczka na plus. A my sobie przechodzimy do ostatniej skrzyneczki za 19,40, gdzie mamy już 3 koski do trafienia. Mamy też bardzo fajne skinki, takie jak tutaj czerwony kod Digiel, na przykład Vulcan. I są też gorsze skinki, no ale to jest bardzo normalne. No i mamy też AWP Graffiti i mamy też rękawiczki, czy tutaj tak naprawdę jak trafimy coś takiego już droższego, no to już to będzie dużo warte. 77 zł za 4 otwarcia, no i miejmy nadzieję, że może jakaś koska nam siądzie. Jezu, myślałem, że tutaj siądzie. Jakby tutaj siadał, to byśmy byli naprawdę zarobieni. Ale w tym momencie mamy 58 zł i 15 groszy, co nie jest najgorszym trafem jak za takie skiny. No ale oczywiście my liczymy na jakiegoś czerwonego skinka, no i mamy pierwszego czerwonego skinka i mamy też redline'a, czyli myślę, że to będzie plus, 87 zł. No to na razie ta skrzyneczka bardzo dobrze idzie. Dobra, trzeci raz otwieramy. No i zobaczymy, co nam tutaj siądzie. No i mamy, no w sumie nie jest najgorzej, myślę, że na 0 mniej więcej. A nie, 58 zł, troszeczkę na minus. Aha, bo ta nitro jest dość tania, ale naprawdę fajne skinki tutaj dropią.
Dobra, czwarty raz to otwieramy. No i mamy Elite Build, Petka Asimov. No i tutaj mamy do przodu, tu mamy do przodu, bo tutaj Gloczek bardzo fajnie nam zwrócił chyba dwie czy dwie skrzyneczki, nawet ponad lekko. Dobra, no i ostatni raz i lecimy. Znowu mamy tego Gloczka. Mamy tutaj MP5, no i 97 zł. Factory New Gloczek wleciał, więc tak naprawdę też na plus. Więc przechodzimy sobie do upgradera, więc myślę, że ze skrzynek, no nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że jednak chyba ta ostatnia skrzyneczka najlepiej wyszła. Chyba jednak ona najlepiej wyszła, ponieważ tam dała proficiki po 20-30 zł na skrzyneczce. Więc zobaczymy, zobaczymy. No to wy już pewnie wiecie, bo ja już wam tutaj napisałem gdzieś w trakcie tego odcineczka, ile po prostu zarobiliśmy lub straciliśmy z danej skrzyneczki. No i dobra, siadło, siadło. Tutaj upgrade'ik siadł fajny. Dobra, bierzemy sobie dalej. No i dzisiaj też próbujemy jakąś fajną kostkę zdobyć albo coś takiego. Prawa strona po raz kolejny, no i niestety nie siadło. Weźmy sobie teraz tak i weźmy sobie teraz tak. No i tutaj już lecimy na kostkę, fast modzik, prawa strona, no i siadło superancko. Lecimy dalej, bierzemy sobie może teraz te cztery skinki, Orionik i prawa strona z Crazy Modem. Myślę, że powinno to siąść. No i zobaczymy, czy nam to siądzie. No i niestety nie siadło. Bardzo, bardzo szkoda. Dobra, teraz lecimy na player tu, prawa strona z Crazy Modem. Tak się uparłem się na tą prawą stronę, ale myślę, że ta prawa strona dzisiaj coś da. No i mamy. Bardzo fajny, bardzo przyjemnie. No i tutaj też będziemy mieli bardzo taki duży upgrade'ik. Może zróbmy sobie teraz lewą stronę fast modzik. No i niestety to był błąd. Niestety to był błąd. W tym momencie tutaj mamy 567 zł, więc jesteśmy na lekkim minusie. No i my dzisiaj zaryzykujemy sobie, więc przejdziemy sobie na stronę główną. I myślę, że możemy sobie otworzyć po prostu dwa razy skrzynkę Pudziana i zrobimy sobie jakąś fajną kostkę albo może rękawiczki z tych wszystkich skinków, które nam wylecą z tej skrzyneczki oraz ze skrzyneczki po prostu z upgradera, który robiliśmy wcześniej. A tu mamy Frontside Misty i Full Injector. To nie jest chyba najlepszy traf, jaki może być dokładnie. To jest bardzo słaby traf. No ale trudno. Lecimy sobie z upgraderem. No i co z tego możemy zrobić? Z tego możemy tak naprawdę zrobić już bardzo fajną kostkę, na przykład takiego Bayoneta Slaughtera. Więc myślę, że sobie to zrobimy. Dorzucimy może sobie balans. Czy to za dużo nam nie daje? Oj, się tutaj zbugowało mi. No za dużo nam to nie daje, ale w sumie możemy sobie dorzucić ten balansik. No i lecimy na lewą stronę bez żadnego moda. No i zobaczymy, czy nam siądzie. No i niestety trzeba było dać na prawą stronę. No ale tak naprawdę w dzisiejszym odcinku liczyło się to, jaki jest drop ze skrzyneczek, a nie to, co zrobimy na upgraderze. Więc myślę, że wam mógł się odcineczek spodobać. No i trzymajcie się, siemanko.